Na aukcjach młodej sztuki zdarzają się prace zupełnych debiutantów, świeżo upieczonych studentów Akademii Sztuk Pięknych, czyli tak zwanych artystów bez wyrobionego nazwiska, ale trafiają się również prace artystów z dość dużym dorobkiem. Jedną z nich jest praca pani Agnieszki Ewy Braun z Wrocławia, która w ostatnich latach, no można powiedzieć, zdobyła większość znaczących nagród dla młodych artystów, zarówno w, w skali wrocławskiej, jak i ogólnopolskiej. Kupując pracę tej artystki, która zdobyła tak wiele nagród, no mamy większą, większą nadzieję i myślę, że należy się tego trzymać, że ta praca będzie, jej wartość będzie rosła i że ta artystka przyciągnie swoją, swoją twórczością uwagę na dłuższy czas, także jej prace będą coraz bardziej wartościowe i to rzeczywiście będzie lokata kapitału.